Boys.
Sam Melacze uprawia marihuanę.
How you doing, boys?
Jak się macie? W 2001 roku Kanada była pierwszym krajem na świecie, który wprowadził ustawę o dostępności marihuany w celach medycznych. Oznacza to, że określona grupa osób może legalnie uprawiać i używać konopi. Melacze ma pozwolenie na uprawę na własny użytek i na potrzeby dwóch innych osób. Jego plantacja daje wyobrażenie o tym, jak mogłyby wyglądać przemysłowe uprawy zioła, jeśli zostałoby ono zalegalizowane. Ta kultura wodna obsługująca 300 roślin daje Melaczemu możliwość samodzielnego utrzymywania systemu.
I never grew marijuana up until 6 years ago.
Zacząłem uprawiać marihuanę 6 lat temu.
Never grew it before in my life.
Nigdy wcześniej tego nie robiłem. Jego uprawa to przykład wyrafinowania, jakie plantatorzy dążący do stworzenia idealnej rośliny osiągnęli zarówno w zakresie upraw, jak i krzyżowania gatunków.
I like the highest THC content that I can.
Próbuję uzyskać maksymalnie wysoką zawartość THC. Trudno dostać mocniejsze zioło od tego, które uprawia Melacze. Liście i łodygi lądują na kompoście. Wartość mają jedynie te kwiatostany, które zawierają prawie 18% THC. Trochę tego dużo jak na 3 osoby, ale Melacze utrzymuje, że produkuje lekarstwo, a nie substancję odurzającą.
My objective here is to show people, educate as to other alternatives for pain relief, not cures, pain relief.
Moim celem jest edukowanie ludzi, pokazanie im alternatywnych sposobów uśmierzania bólu. To nie lekarstwo, ale środek uśmierzający ból. Po ciężkim wypadku Melacze cierpi na chroniczny ból. Lekarstwa, które przyjmował doustnie, zniszczyły mu wątrobę. Właśnie wtedy dołączył do kanadyjskiego programu leczenia przy pomocy marihuany i zaczął produkować własny lek. Masło zawierające THC.
The plan I'm putting into place is to manufacture butter, marijuana butter, which can be put into food products that people can absorb.
Chcę produkować masło z marihuaną, które będzie składnikiem produktów żywnościowych. To właśnie otrzymujemy na farmie. Nie liście, nie pył, tylko stare, dobre masło.
Then what we do here at the farm, once it's steamed and cured, this is what comes out.
Robimy z niego różne ciastka.
No leaf, no powder, just straight old butter. And from the butter, we end up making cookies, different types.
Używamy go do pieczenia ciastek.
There's butterscotch, different types of granola bars with chocolate in, all containing THC.
Jak z każdego innego masła.
Chocolate, white chocolate with chocolate chips in it and marijuana.
Ma ono ziemisty posmak marihuany w zależności od zawartości THC.
This is considered a medication.
W tej chwili można to uznać za lek.
I don't have pain. If I do, I'll have a cookie.
Ja nie odczuwam bólu. Jeśli zaczynam go odczuwać, jem ciastko.
Compare it.
Porównajcie to.
Now, what would people sooner want?
Jak myślicie, czy ludzie będą woleli przyjmować pigułki, czy jeść ciastka uśmierzające ból?
Would they want the pills, or would they sooner have a cookie to get the same relief?
Pretty unique stuff. It smells spectacular.
Niesamowity staw. Piękny zapach, mocny.
It is. It is.
Pungent and,
Świetna rzecz.
That's all trichome.
yeah, that's a beautiful thing.
Melacze wyhodował rośliny pod każdym względem idealne. Idealna roślina to przede wszystkim doskonałe nasiona. Przeszukaj internet, a znajdziesz katalogi setek rozmaitych nasion konopi. BC Bud, White Rhino, Wonder Woman, Four Way czy Afgan. To tylko niektóre z dzisiejszych odmian zioła. Są one owocem zapylenia krzyżowego, które ma na celu uzyskanie konopi dużych rozmiarów. Aby uzyskać wysoką zawartość THC, uprawia się je w specyficznych warunkach. Nasiona są sprzedawane koneserom, którzy, jak właściciele winnic, próbują wyhodować roślinę doskonałą.